Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy odszumianie obrazu, czyli noise reduction. Zapraszam! Wysokie wartości I S O oraz warunki oferujące oświetlenie dalekie od optymalnego to idealny przepis na obfitujące w nieprzyjemne dla oka szumy, czyli tak zwane cyfrowe ziarno. Niestety sytuacja taka bardzo często jest nieunikniona, szczególnie gdy dysponujemy kamerą z niewielkim sensorem. Nasze kłopoty dodatkowo potęgują słabo oświetlone, zamknięte pomieszczenia. Czy jest zatem sposób na uniknięcie szumów w naszych nagraniach wideo? Oczywiście, że tak. Możemy na przykład profesjonalnie oświetlić nasze sceny oraz korzystać z wysokiej jakości kamer wyposażonych w pełnoklatkowe matryce. Rozwiązania te wiążą się jednak z ogromnymi nakładami finansowymi. Jeżeli chcemy takowych uniknąć, najlepszym wyjściem z tej sytuacji będzie odszumianie obrazu w postprodukcji. To właśnie chciałbym pokazać Wam w dzisiejszym odcinku. Zanim jednak zaczniemy, przypomnę tylko, że ja mam na imię Jarek i na tym kanale prowadzę dla Was krótkie tutoriale w DaVinci Resolve. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka i jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał już dziś, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz, gdy formalności mamy już za sobą, przenieśmy się do DaVinci Resolve, aby zobaczyć, jak korzystać z Noise Reduction w zakładce Color. Jesteśmy już w DaVinci Resolve, moi drodzy, a dokładnie w zakładce Color. Zaprezentuję Wam dzisiaj bardzo efektywny sposób na usuwanie szumów wideo, który niestety dostępny jest tylko w płatnej wersji Studio, do zakupu której bardzo mocno wszystkich Was zachęcam. Na osi czasu mam już przygotowany klip. Oryginalnie jest on bardzo mocno niedoświetlony, praktycznie całkowicie ciemny. Dlatego właśnie rozjaśniłem go, nieznacznie podnosząc gain, co spowodowało bardzo dużą ilość szumów. Od razu powiem, że wybrałem tak ekstremalny przykład, aby łatwiej było Wam zobaczyć, jak wielką pracę wykonuje DaVinci Resolve. Oczywiście nie będziemy w stanie całkowicie pozbyć się szumów w tym przypadku, ale rezultaty powinny okazać się zaskakujące. Muszę Was jednak uprzedzić, że odszumianie jest procesem, który wymaga bardzo dużo mocy komputera, a szczególnie karty graficznej. Ustawienia redukcji szumów znajdziecie w dolnej lewej części ekranu, klikając ikonę Motion Effects. Po otwarciu tej sekcji interesować nas będą dwie kolumny najbardziej na lewo, czyli Temporal Noise Reduction oraz Spatial Noise Reduction. Można ich używać osobno, jednak moim zdaniem najlepsze efekty daje użycie ich jednocześnie. Na początek dodajmy nowego noda i zacznijmy od Temporal Noise Reduction, które działają na zasadzie analizowania poszczególnych klatek klipu wideo, starając się odizolować faktyczne szumy od detali nagrania. Pierwsza opcja, jaką widzimy w tej sekcji, to Frames. Wybieramy tu liczbę klatek, jaka będzie analizowana przez program, aby odizolować detale od szumów. Możemy tutaj wybrać wartości od zera do pięciu, gdzie pięć daje najlepsze wyniki. Kolejne ustawienie to Motion Estimation Type. Wybieramy tutaj, w jaki sposób nasz komputer będzie analizował klip, na którym pracujemy. Ustawienie Faster będzie nieco lżejsze dla komputera, natomiast wybierając Better uzyskamy lepszy efekt końcowy. Trzeci wiersz to Motion Range. Określamy tutaj, jak dużo ruchu jest w naszym klipie.
W przypadku takim jak ten przeze mnie prezentowany, myślę, że medium będzie odpowiednie. Poniżej widzimy sekcję Temporal Threshold. Najważniejsze ustawienia w tej sekcji to Luma i Chroma. Luma odnosi się do światła, tym samym do szumów w miejscach bardzo ciemnych i bardzo jasnych. Chroma natomiast dotyczy szumów związanych z nasyceniem kolorów. Gdy spróbujemy zmienić wartości Luma lub Chroma, widzimy, że są one ze sobą połączone. Aby je rozłączyć, klikamy w ten symbol. Zatem jakie wartości Luma i Chroma powinniśmy ustawić? Otóż wszystko zależy od indywidualnego klipu. Ważne jest jednak, żeby nie przesadzić, ponieważ redukcja szumów mocno zmiękcza obraz i może on stać się nieprzyjemnie dla oka rozmydlony. Z doświadczenia wiem jednak, że zazwyczaj w klipach wideo występuje o wiele więcej szumów chroma niż luma, dlatego zazwyczaj ustawiam parametr chroma około dwóch razy wyższy niż luma. Ostatnie dwa ustawienia to Motion i Blend, które ja osobiście zostawiam bez zmian. Czy zainteresował Cię już temat dzisiejszego odcinka? Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę pod tym filmem, dzięki czemu algorytm YouTube'a pozwoli zwiększyć jego zasięgi. A my możemy już wrócić do DaVinci Resolve, aby sprawdzić, jak działa Spatial Noise Reduction. Spatial Noise Reduction to rodzaj redukcji szumów, który zmiękcza obraz w obrębie pojedynczej klatki i jest w stanie usunąć szumy, z którymi nie poradził sobie Temporal Noise Reduction. Pierwsze, co musimy wybrać w tej sekcji, to Mode. Podobnie jak w przypadku Motion Estimation Type, gdy wybierzemy Faster, będzie to lżejsze dla naszego komputera. Better pomoże uzyskać lepszy efekt końcowy, natomiast ja wybieram zawsze Enhanced, który jest najbardziej zaawansowanym trybem. Jako jedyny pozwala on również rozdzielić Luma i Chroma. W pozostałych trybach są one ze sobą połączone i muszą mieć takie same wartości. Następny parametr w tej sekcji to Radius. Mamy tu do wyboru trzy opcje, czyli Small, Medium oraz Large. I generalnie wybieramy najbardziej nam odpowiadającą w zależności od tego, jak dużo szumów znajduje się w naszym nagraniu. Radius będzie miał również wpływ na wydajność naszego komputera w czasie rzeczywistym, co oznacza mniej więcej tyle, że gdy wybierzecie Small, wyrenderowanie efektu zajmie najmniej czasu. Poniżej, tak samo jak w Temporal Noise Reduction, znajdziecie ustawienia Luma oraz Chroma. Tak jak poprzednio, ustawienia tych wartości są raczej indywidualną kwestią każdego klipu. Należy więc próbować różnych ustawień i uważać, aby nie przesadzić i zbytnio nie rozmydlić waszego klipu. Jako wskazówkę powiem wam tylko, że ja zazwyczaj ustawiam wartości tych parametrów około dwukrotnie wyższe niż w Temporal Noise Reduction, ale tak jak już wspomniałem, jest to kwestia indywidualna. Na samym dole znajduje się Blend, który ja zostawiam bez zmian. Po ustawieniu wszystkich parametrów możemy zobaczyć, jak wiele szumów udało nam się zredukować, wciskając kontrol D. Wygląda to naprawdę dużo lepiej niż na początku. Tak jak już wcześniej wspomniałem, redukcja szumów zmiękcza dość mocno całość obrazu, dlatego po jej wykonaniu lubię zwiększyć trochę ostrość. Aby to zrobić, po pierwsze dodajmy nowy node, wciskając Alt plus S. Następnie klikamy w Blur na pasku narzędzi w środkowej części ekranu. Możemy teraz, zmniejszając wartość suwaka Radius, zwiększyć ostrość naszego klipu i gotowe.
I to już wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj. Jak widzieliście, redukcja cyfrowego ziarna w zakładce Kolor programu DaVinci Resolve przynosi całkiem dobre efekty. Dzięki temu zabiegowi jesteśmy w stanie uratować klipy, które bez zastosowania tej techniki byłyby niestety bezużyteczne. Mimo sporej mocy komputera, jaka wymagana jest do przeprowadzenia tego zabiegu, myślę, że efekt końcowy jest tego wart. Jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie proszę like, sub oraz dzwonek. Zapraszam Was również do sekcji komentarzy pod tym filmem. W opisie znajdziecie linki do mojego Face'a oraz Insta, do obserwowania których gorąco Was zachęcam. Tymczasem życzę Wam tysięcy wolnych od szumów ujęć i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale.